Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć, Zabezpiecz Auto z tej strony. Dzisiaj mamy Skodę Superb na zabezpieczenie systemem CanLock w wersji e, premium, czyli blokada oraz trąbienie. Tak jak widać, auta nie uruchomimy, nie rozpoznano kluczyka. Dopiero po wpisaniu tajnego kodu możemy auto odpalić. Jest jeszcze oczywiście możliwość wykorzystania breloczka albo aplikacji w telefonie do odblokowania auta. Oraz aplikacja służy też do włączenia trybu serwisowego, czyli trybu, w którym oddajemy auto na serwis do A S O. Przynajmniej się nie przyczepią o nic. Także Zabezpiecz Auto Warszawa, zapraszamy.
Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.